Ten dom, który znajduje się tam, gdzie pokazuję ręką, ma czterysta pięćdziesiąt lat, coś koło tego. Także to jest, to drzewo jest pomnikiem przyrody. To tyle taki wyjątkowy, że rośnie bardzo szeroko, nie idzie w górę mocno, tylko idzie tak na boki mocno i tak drzewie.
Wiem. Ej, nie patrzcie, patrzcie tutaj, patrzcie.
Tam, tamta sosna ma ponad dwieście lat, a ten dom ma właśnie ponad dwadzieścia. To właśnie ceramicy szkolą się jeszcze na piecach opalanych drewnem. A tutaj mamy piec jamowy. To jest najstarszy, to ognisko takie duże, to jest najstarszy piec ceramiczny znany człowiekowi. Wypala się w nim ceramikę taką właśnie, raczej mniejsze formy, bo większe pękają. Ta temperatura jest mało stabilna w środku.
Pytają.
Ceramika robi się taka właśnie albo taka jasna, taka jak tu widzicie, albo taka czarna, czarna, spalona trochę. To są właśnie formy w ognisku zrobione, pod ogniskiem. Taką, taką ceramikę możecie sobie, sobie zrobić sami, jeżeli macie kawałek ziemi, który może rozpalić ognisko. Robi się to tak, że kopie się dół, takiej głębokości około pół metra, no gdzieś takiej głębokości. Dół się obkłada deskami dookoła, sypie się trociny, w tych trocinach umieszcza się ceramikę taką olepioną z gliny. Ten dół przykrywa się trochę, paroma deskami, tak żeby zrobić taką platformę. Na niej układa się ognisko i to ognisko się pali przez jakieś tam sześć do ośmiu godzin. Teraz już pójdziemy na pracownię główne. To chodźmy. Chcesz tam coś?
A ja mogę?
Tak, tak. To jest na, na bawełnie.
Ładnie.
No, lepiej na bawełnie, żeby, żeby puszczała włosy.
Robimy takie dwa kursy. Jeden to jest poświęcony zabawce ludowej, zabawce z drewna. Różne stare takie wzory odkopujemy no i, i, i wykonujemy takie ruchome zabawki na przykład. Naturalne drewno ręcznie malowane. No i plus poza zabawkami robimy też takie mebelki, mebelki ludo- inspirowane tradycją ludową, z drewna. Korzystamy z ręcznych narzędzi. Co jeszcze? Podrzeźbiamy trochę. Także generalnie tak próbujemy czerpać z, nas z naszej tradycji ludowej. Podglądamy jakieś stare wzory, bo jest to du duży, duże takie, duży zbiór inspiracji. No i to zaraz ci, którzy będą uczestniczyć, przekonają się, jakby, jak, jak to w szczegółach wygląda. Także zapraszam do, do pracowni mojej.
Panie.
Super.
Tutaj jest na przykład taki koń z drewna, którego wystrugaliśmy.
Panie, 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 panie.
Ma... E...
Te takie duże zielone skrzynie, które tutaj mamy, to są piece do, do szkła. Tam są takie grzałki w środku, które stapiają szkło razem.
Fusing.
Fusing, tak. Tak jak na przykład ten zamek tutaj właśnie powstał w tych piecach właśnie, że to jest takie szkło łączone poprzez stopienie w dużej temperaturze.
That I like.
Coś takiego. O.
To jest góra paszczy. To trzeba sobie odrysować, żeby był szablon na, do materiału później przyłożyć.
Mhm.
I odrysować y, takie paski. Mogą być dłuższe, mogą być krótsze, tylko szerokość ta, żeby była zachowana. Ta szerokość. I według tego odrysować proszę i szukać sobie materiałów. Najlepiej by było, żeby było, były one w gamie kolorystycznej jakiejś. Albo w zieleniach, albo w czerwieniach, albo w szarościach, żeby ten wąż no, w jakimś kolorze był.
To wycinać.
Tylko ten kawałek trzeba uprasować, szerszy kawałek.
Weź nożyczki. Ja już wiedziałam to.
Trzeba szukać Pasował albo do ogonka, albo tutaj sobie przyszyjesz dobrze?
Od szefowej zależy.
Z boku
Zrobić mi tak? Na to uważaj, do ciebie.
Weźmy z boku zaraz o.
Powrotem razem z tym musisz.
Tak. I teraz z tym, o tym, tym lewym, bo to z lewej strony, bo one muszą się...
Teraz następny.
O tym, tym.
O tak, tu.
Tu i tu, o tak jak pan, no.
O, o, o.
O, o,
O jeden zaplatasz i wracasz.
Tak. I taki układ musi być.
I teraz który?
Jak tutaj?
Spróbuj. Nie, ten zostaw, ten już jest tutaj.
Jak?
Teraz ten drugi.
Tu.
Pokażę pan, jak na kółko.
Tak, za, nie, za jednym. Za jednym musisz.
Na to na kółek, to pan na kółek, to.
Dobrze, oczywiście, już pokazuję.
Tu, zobacz.
O, tylko ten telefon będzie puszczał.
Nie.
O, przepraszam pana,
Jakiej grubości? Grube.
A.
Ale takie o tamte co tam leżą na umywalce. Te, te długie mogą być troszeczkę cieńsze. Krótkie, grubsze, bo będziemy je roz tego przepływać. Tak, o, o, tu i tu, tutaj w tym miejscu go trzymamy. I tak nie upieramy, tylko tak, o, tak, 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 tak. No, tu. O. I tu i od razu go na tą stronę. I, i już mamy. Reszta jasna?
Reszta jasna.